A nie nagrywasz już?
No nie, jeszcze nie chyba.
To wiesz co? Te SUV-y są jednak spoko.
No co ty gadasz?
SUV-y są wszędzie. Małe, duże, średnie. My wybraliśmy tego Peugeot 2008, żeby pokazać wam, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego wszyscy teraz kupują SUV-y. Tak już? Mhm.
Tak.
Po pierwsze, wsiada się łatwo, co wcale nie jest oczywiste we wszystkich innych autach. Po drugie, dzięki temu, że siedzi się wyżej, widzi się więcej niż inni kierowcy na drodze. Po trzecie, dzięki temu, że siedzimy wysoko i prosto, nie jesteśmy zmęczeni po długiej jeździe tak jak w samochodach, gdzie właściwie pół leżymy. I wysiadanie też nie jest takie trudne, bo nie musimy wygrzebywać się z auta, tylko po prostu wysiadamy. Mówi się, że miejskie SUV-y są większe niż wydają się w rzeczywistości. I tak faktycznie jest, chociażby patrząc na ilość miejsca w środku i ilość miejsca w bagażniku. Tak, to nie jest w żadnym wypadku auto terenowe, ale dzięki temu, że ma wyższy prześwit, wiedzie tam, gdzie nie wiedzie dzisiaj większość współczesnych aut miejskich, czyli na przykład na krawężnik. Ale to chyba nie wejdzie do wideo. Nic dziwnego, że małe SUV-y takie jak Peugeot 2008 zdobywają większą popularność niż ich większe odpowiedniki. Przede wszystkim tym autem jeździ się po mieście tak samo wygodnie jak małym autem kompaktowym.
Ulubione miejsce Piotra Baryckiego, rondo.
Żadnych rond. Proszę tego nie pokazywać, żadnych rond.
Prosto na rondzie.
Łatwo je zaparkować, łatwo nim manewrować, a do tego spalają tyle paliwa, co zwykłe auta miejskie.
I patrząc na te wszystkie zalety małych SUV-ów, takich jak Peugeot 2008, nie wiem, czy nie wolałbym wracać ze Słupska do Wrocławia właśnie tym samochodem. Przejechałem pół Polski, żeby nagrać wideo o Peugeocie, ja pierdzielę. Okej. Jak mam ten ręce, tak?
Może... Szczęśliwy Piotruś. O, tak wygląda dobrze. No.
Aha, już nagrywasz.